Co się dzieje? Mam mówić coś? Natenczas Wojski chwycił róg za pasem, w dołu policzki jak bania, w oczach krwią zabłysnął. Tak? No więc tak, chciałem powiedzieć, że byliśmy na Giewoncie, byliśmy na Resach, troszkę się sapaliśmy. Generalnie mamy już dość, dosyć, może być też dość. Generalnie lubimy to. A teraz sprzątamy, jedziemy na dupę do Krakowa. Okazało się, że będziemy spać w jednym łóżku, więc generalnie będzie ciasno. Ale dlatego kupiliśmy dużo wódki, żeby się rozluźnić. I generalnie będzie jak? Będzie dobrze. Dobrze, też wystarczy.